Na początku jest wizja. Bez wizji nie ma obrazu. Czasem jest tak, że obraz pojawia się w mgnieniu oka i to jest ta wizja, a potem pozostaje praca i wydobycie niczym Michał Anioł z bryły kamienia tej realności i stworzenia tej wizji, pokazania jej. Początkowa intuicja jest zupełnie mglista i jest tylko jakimś powidokiem, a poprzez długotrwały proces i konsekwencje udało mi się osiągnąć bardzo namacalną i realistyczną wizję. Pierwsza wizja jest archetypiczna i prosta, po czym zaczyna się widzieć coraz więcej szczegółów, elementów, to się urealnia. I ten cały proces malowania polegał właśnie na tym, że ta wizja cały czas się urealniała. To był długi proces próbowania różnych elementów, usuwania ich i szukania tej wewnętrznej logiki najbardziej właściwej do wyrażenia tej pierwotnej intuicji, bo tak trzeba powiedzieć, że na początku to jest po prostu intuicja. Czasami się wydaje, że malarz w sposób dosyć intelektualny układa swój obraz. To jest odczucie, przeczucie, które się rodzi. Jest to poczucie czegoś potężnego, wszechogarniającego, doskonałego, strasznego i pięknego zarazem. Może być to Bóg, może być to śmierć, może być to transcendencja, może to być absolut. Coś, co nas przeraża, przerasta, a zarazem pociąga.